Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dawno nie gościliśmy u kolegi Tomasza Rumińskiego. Jak widzimy, przez ten czas, kiedy nie byliśmy, to tylko u Tomka się zmienia to, że nowe puchary dochodzą. Tu widzimy na te takie najbardziej wartościowe, na te takie znamienite. Kolega ma specjalny regał zrobiony, a tutaj mamy, przypominamy, gołębie olimpijskie, nagradzane gołębie na wystawach europejskich też, w Mistrzostwie Polski. No, nazwisko Rumiński jest nam znane od wielu, wielu lat. W tym roku, Tomek, jak tam wyglądają twoje wyniki?
No, wyniki troszkę gorsze. Nie wiem, czy to z powodu czasu. Zobaczymy, jak kolejny sezon będzie.
Ja powiem tak, tutaj się u Tomka o tyle zmieniło jeszcze, że jak rozmawialiśmy, to jeszcze w, w poprzednim roku nie tyle, że nie miał rodziny, ale rodziny nie miał tak licznej i miał, mógł, miał czasu więcej dla gołębi. Teraz natomiast, kiedy dziecko podrosło, to więcej czasu musisz się zajmować dzieckiem i rodziną i wtedy jest mniej dla gołębi.
Trzeba więcej poświęcić.
To też się przekłada może na wyniki.
No na pewno. No zobaczymy, jak przyszły sezon będzie. Teraz dwudziesty, dziewiętnasty przodownik w B kategorii w Polsce.
No to...
No i na olimpiadzie szóste miejsce w Rumunii. Gołąb.
Czyli widzimy...
No nie jest tak źle.
No to nie, nie, to jest to...
<laughs>
Inaczej. Dobrze. Mamy tutaj teraz gołębie od kolegi Tomasza Rumińskiego, które będziemy wystawiać na sprzedaż. To jest gołębi wszystkich razem siedemnaście. Są to, widzę, już gołębie takie, jak robiliśmy zdjęcia, takie starsze troszeczkę, przygotowane specjalnie tutaj na aukcję. One od razu mogą iść do rozpłodu, prawda?
A, to większość to jest takich starszych, niektóre są trochę młodsze, ale to i tak już płeć raczej jest taka dosyć pełna i no.
A zadam jeszcze pytanie, bo od czasu, kiedy ostatnio raz byliśmy w rozpłodzie, sprawdziły Ci się jakieś nowe nabytki, które miałeś wcześniej zakupione? Bo wcześniej, przypomnijmy, mieliśmy tutaj takie pary, one tam są z tyłu za nami, Fabera to były takie, Roland Denis Faber,
Znaczy pod, pod to siedemset jedenaście, te siedem trzy trzy, siedem trzy dwa to jest ciągle podstawa.
to podstawowe,
Dołożone były tam gołąb z Pitbulla, czy jakieś inne, no pojedyncze, ale ciągle tą podstawą są tamte gołębie.
tamte gołębie, do nich domieszasz. A w tym roku a jakieś nowe takie nabytki, które po których ci leciały, to jak pamiętam, zapytam o te takie, mieliśmy Rainera Pittmana, co były z Hurricana. Sprawdziły się, czy nie za bardzo?
Nie, jedno, po jednym samczyku super, nie? To była samica, co cztery lata z rzędu, no bardzo szybko latała.
Mhm. A co, zginęła?
Ona mi chyba trutki się w zimach tam w roku najadła i padła, <laughs> ale w gołębniku, nie?
O!
Na lotach nie zginęła, ona była bardzo szybka, nie?
Aha.
Ale z tej rodziny gołąbki tam lecą fajnie.
Dobrze. No to czyli widzimy, zawsze coś nowego się możemy nauczyć, ale widzimy podstawą ciągle u kolegi Tomasza są te gołębie, te cztery gołębie podstawowe, które pochodziły.
Znaczy to już głównie ich tam dzieci, wnuki, bo one to już tam te samice już nie żyją, po samcach już gorzej, tak właśnie jak ten siedemset jedenaście, ten samiec właśnie ojciec tej siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt, ale i wielu innych tam, ojciec, dziadek lotników.
No, no, no to tak, wiadomo, no.
On w dwudziestym roku wychowałem po nim dwa młode. Też zrobiłem zaraz jak wyszły, no bo to już na gołębiku wcale się nie udało, no, okazało się, że są po nim, zostały do rozpłodu. W dwudziestym pierwszym roku nic nie wyhodowałem i teraz w tym roku wyhodowałem tego samczyka.
Start jest dwadzieścia czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jaki ma numer przy okazji, jak już jesteśmy? I to jest gołąb na obrączce z oddziału zero trzysta dwadzieścia sześć Toruń, bo tutaj przypominamy, bo nie możemy zapomnieć, że to kolega Tomasz lotuje w oddziale zero trzysta dwadzieścia sześć Toruń właśnie, ale tutaj mamy gołębia o numerze trzysta dwadzieścia sześć, ale będą też jeszcze kilka gołębi o numerze początkowym P L zero sto osiemdziesiąt osiem.
sto osiemdziesiąt osiem, chyba trzy sztuki.
Dobrze, co powiedzmy coś bliżej o tym gołębiu teraz, którego trzymasz.
No to tak, ten gołąbek jak się udało wyhodować, no to zrobiłem sobie badania, czy jest na pewno po tym siedemset jedenaście, okazało się, że jest. No i teraz jesienią jeszcze udało mi się jedną samiczkę wyhodować, dlatego postanowiłem, że ten jeden samczyk może trafić na aukcję. No to, no to już mówię, potem gołębie to już ileś, ileś lat nie były gołębie sprzedawane.
A jeden, jeden zostanie w rozpłodzie. Pokażmy jakieś skrzydełko jeszcze tego gołębia. O, wygląda.
Nie? To jest taki dłuższy gołąb, tak jak na siedemset jedenaście, nie? Takie skrzydło, on jest całkowicie spierzony ten gołąb.
Mhm. No te zdjęcia tych gołębi mamy na stronie nasze hodowle kropka p l. Kiedy wejdziemy tam to nazwisko Rumiński, możemy wszystkie te ptaki, o których Tomek mówi w rozpłodu, zobaczyć.
No, to jest już taki starszy gołąb i to jest inbred, bo siedemset jedenaście włączony na swoją wnuczkę, na córkę jedenaście czterdzieści jeden, bo jedenaście czterdzieści jeden to z tej pary siedem trzy trzy, ale była z synem tego właśnie siedemset jedenaście, z takim bardzo dobrym.
Mhm. Dobrze. To jest samczyk, nie?
trzynaście osiemset pięćdziesiąt, samiec, no i, no i jego jest, to jest ten certyfikat.
Samiec. Tu mamy certyfikat D N A. Oczywiście, kiedy mówimy o badaniach D N A, to wiedzmy, że tutaj, te, tutaj kolega cały czas korzysta z usług firmy Koba Diagnostyka, Tomasza Borkowskiego.
Tak.
No i tutaj mamy właśnie certyfikat wystawiony przez tą firmę.
Tak. No, no to był robiony certyfikat jakby pod kątem sprawdzenia go dla mnie, czy jest na pewno po nim, a nie na sprzedaż, no ale mówię, jeszcze jedną samiczkę udało się wyhodować, także ten jeden będzie dwadzieścia czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć ma numer.
Dobra. Mhm. Mhm. Dobrze, to mamy tutaj tego jednego. Tomek teraz.
Teraz może pokażę gołąbka po, po tej olimpijce z tego roku. Znaczy to nasz własny poprzedni handlar, tylko w tym roku dopiero olimpiada się.
Olimpiada, tak, to jest z zeszłego roku po Olimpijczyku.
Jest takie skrzydło.
I to jest gołąb po jakim numerze, Tomek?
siedemnaście sześćset dwadzieścia sześć.
I to jest zero trzysta dwadzieścia sześć początek.
Tak, to jest samica niebieska, taka, no dużo większa samica.
Mhm.
I matką jest
Olimpijczyk w kategorii, reprezentował Polskę w kategorii
w kategorii H i szóste miejsce miała w Oradeku.
szóste miejsce.
A ojciec to jest syn dwóch gołębi, co były w Brnie, jako reprezentanci Polski w kategorii A i B, chyba czwarte i piąte miejsce. No, no czyli dziecko jednego reprezentanta.
Mhm. Na wystawie europejskiej, wystawie gołębi.
Tak, tak, w dwudziestym roku.
W dwudziestym. Ja tam byłem na tej wystawie wtedy akurat.
Także myślę samiczka.
Mhm.
Też większa, dłuższa, taka spoko. Tutaj może pokażę gołąbka pięćdziesiąt jeden osiemnaście.
Jaki ma numer od razu? I to jest początek P L zero sto osiemdziesiąt osiem.
Tak, niebieski samczyk. No też, też miał zostać, ale sporo tych jeszcze takich późniejszych, kilka takich sobie uchowałem inbredów właśnie gołębi.
Ten po czym jest?
To jest inbred na siedemset trzydzieści trzy, to jest syn razy córka, tylko
Tam mieliśmy inbreda na siedemset jedenaście, tu mamy na siedemset trzydzieści trzy, też jednego z podstawowych gołębi.
tak, tylko to jest, tylko to jest po, cór, po synie siedemset trzydzieści trzy i trzysta cztery z szesnastego roku, taki dobry rozpłodowców.
Mhm.
I po córce siedemset trzydzieści trzy, ale już nie trzysta cztery, tylko samicy właśnie po siedemset jedenaście. Ale ta samica dała, no jej córka dała mi też gołębia, tego właśnie co był w Gniecie.
Mhm.
No po takiej dobrej samicy, nie?
Mhm.
A łączenie no syn razy córka siedemset trzydzieści trzy, nie?
Mhm.
Także samczyk to jest. Nie?
Dobrze.
Ja tu pokażę gołąbka po, po takiej dziewięć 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 samica, no taka raczej znana u mnie. Ten ma pięćdziesiąt jeden zero jeden. Samiczka, taka niebieska, właśnie białe takie kropki na głowie. No ta dziewięć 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 to ona była bardzo dobrym lotnikiem, ona była jedenasta w G w Polsce, ale dużo nie.
Jaki numer ma, przypomnijmy jeszcze raz?
pięćdziesiąt jeden zero jeden.
Też początek zero sto osiemdziesiąt osiem.
I tu jest łączenie ta dziewięć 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 na syna siedemset jedenaście znowu, nie? Czyli to jest wnuczka do siedemset jedenaście, a córka dziewięć dziewięć dziewięć. No ona, ona bardzo dobrze latała wtedy, bo siedem razy była wkładana, siedem konkursów, dwadzieścia cztery koeficjenty tegoroczne. No i dzieci, dziewięć sześć dziewięć trzy, taka lotniczka dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści, to bardzo dużo czołowych konkursów, nie? Także myślę, że fajne łączenie.
Te gołębie, o których Tomek mówi, to postaramy się wszystkie zdjęcia dołączyć do tych gołębi, bo na stronie naszej hodowli mamy taką możliwość, że kiedy podamy tego gołębia, od razu też mamy, jak tak powiem, ten program do rodowodów i do pochodzenia, sprawdzania i zdję- ze zdjęciami przede wszystkim tam mamy, także każdego będzie można sobie takie zobaczyć.
To jest siedemnaście sześćset sześćdziesiąt. Samiczka, ciemno krapiana, większa, też takie białe, nie wiem, widać takie kropki to ma.
Tak, to co to ma Tomek, to zwraca uwagę przed ocza- przy oczach to, tak? Takie strzałeczki takie.
Tak, no. Znaczy to też był na początku, na początku to złota medalistka i ta jedna siostra jej, co były dwie pierwsze w średnim dystansie, miały to.
To też to miało.
Później były też gołąbki, które nie miały, też fajnie leciały, przekazywały. No ale raczej to jest plus, a nie minus, jak już ma, nie?
Tak.
Także no i ta jest też po synie, jest syn, ojciec to jest wnuk już tych dwóch podstawowych par, ale taki też fajny, co był pierwszy lotnik okręgu po nim, a matka to jest córka właśnie siedem trzy trzy, łączenia na tą córkę siedemset jedenaście, co dała tego olimpijczyka wtedy.
Mhm.
No, no też te same ta podstawa, nie? Myślę, że będzie w rodowodach widać dobrze.
Tak. Jak już mówimy o rodowodach, to Tomek nam teraz kolejnego gołębia poda, ale jak też pokażemy, te rodowody są jak zwykle u Tomka zrobione tak rzetelnie. Tu jest dobrze pochodzenie rozpisane. O, oprócz tego też jeszcze zobaczmy, tutaj takie fajne tablice wiszą, to my w katalogu je kiedyś zamieszczaliśmy, one są na stronie internetowej naszej hodowle, możemy zobaczyć te czołowe lotniki Tomka. No większość tych gołębi, o których Tomek mówi, które tutaj po prostu ma młode teraz, co prezentuje po tych właśnie gołębiach.
No, z tych linii. To jest oś połowy jeden gołąbek, osiemnaście osiemset osiemnaście i ojciec tutaj to też jest syn siedemset jedenaście, a matka jest wnuczka dwieście siedemnaście Hartmuta Willa.
Mhm. Mhm.
Raczej samczyk będzie taki też mniejszy, ale no fajnie leciał.
To jest jedyny chyba płowy, który tutaj mamy.
Jedyny, no.
Jedyny i mamy jeszcze jednego szpaka.
Tak, jeden szpak będzie, jeden czarny.
Tak, szpak. Jeden czarny, jeden szpak.
Te z Hartmuta Willa dosyć fajnie się też pokazują gołąbki, już, już kilka lat są.
Mhm.
Tu jest gołąbek osiemnaście osiemset piętnaście.
Też zero trzysta dwadzieścia sześć początek.
Tak, niebieska pstra samica. Myślę, że samiczka, bo to już tak wygląda. I to jest właśnie po synie dziewięćset dziewięćdziesiąt olimpijki z Poznania. Ona była łączona na
Ta dziewięćset dziewięćdziesiąt to był gołąb w kategorii której?
w kategorii A. A ona była córką tej złotej medalistki z kategorii H.
A, to było też...
Tylko tu może sobie znajdę rodowód, żeby nie...
Jeszcze powiedzmy, bo w kategorii A te olimpijczyki to są w Polsce rzadkie, że tak powiem. Manfred Bula chyba miał najlepszy kiedyś wynik, to miał czwartego w Polsce, czwartego na olimpiadzie.
Znaczy rzadkie, że mają medale później już dalej, nie?
Tak, no właśnie później, nie? W sensie o to chodzi, że w Europie, bo my mamy taki program lotowy, że nie za bardzo możemy sobie tak, że tak powiem, powalczyć w tej kategorii w skali tak, europejskiej.
No trochę mało tych lotów jest, nie?
Natomiast tutaj y, ciekawostka właśnie, że wtedy był czwarte miejsce, w tym samym, w tym samym roku chyba to było, nie?
Tak, tak, ale moja była dalej, no.
Ja w dwudziestej któreś chyba miała, ale to też w Polsce była druga.
Tak, tak, czwarte. W Polsce trzecia.
Trzecia, przepraszam.
I tutaj jest właśnie łączenie Olimpii, córka Olimpijki dziewięćset dziewięćdziesiąt. dziewięćset dziewięćdziesiąt była łączona do osiemdziesiąt pięć czternaście, czyli na ojca dziewięć dziewięć dziewięć. A z dołu jest córka samicy dziewięć sześć dziewięć trzy, co była po dziewięć dziewięć dziewięć. I ona ma no, drugi konkurs, drugi, trzeci, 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 piąty, siódmy, ósmy, dziesiąty, trzynasty. No super się dała. No.
Mhm.
Także to jest ta rodzina tych na tych jest najszybszych gołębi. Nie? Jest nakrapiany samczyk, to jest inbred, to taki na pitbulla. To jest siostra tej mojej samicy z pitbulla, co była druga roczna w Polsce i tam widać jeszcze fajnie lata, co syn po niej będzie. Na gołąbka, co w tamtym roku odkupiłem, po tym samym synie pitbulla kupiłem takiego inbreda od, od braci Baranowskich. I to właśnie jest po nim, to jest siedemnaście sześćset czterdzieści sześć. Tylko ten akurat nakrapiany wyszedł. Ale też taki większy gołąb, położony.
Mhm. I to chyba z tej klatki to chyba wszystkie już mamy, tak?
To będzie robił.
Z tej klatki teraz przejdziemy do tej drugiej, tam będziemy mieli tego czarnego i szpakatkę.
Tak, teraz przejdziemy do tej drugiej. To może zaczniemy od czarnego, to jest numer pięćdziesiąt dwadzieścia sześć, raczej samiczka.
Zaczynamy od czarnego gołębia,
To też gołąbek położony.
czyli pięćdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt osiem początek.
Tak, umięśniony gołąb fajnie.
To czarne, co to jest?
Ma, ma, matka to jest właśnie z tych moich linii, taka fajna lotniczka.
Kto to jest? Ona czarna jest?
Nie, ona jest nakrapiana, ojciec jest czarny, to jest dziesięć sto dziewięć i on się wywodzi z samicy czarnej Merwa.
Peter van der Merwe.
Tak, i ona tego, bo on jest dziesięć sto dziewięć, a dziesięć sto dziesięć siostra z gniazda jego to bardzo dobra lotniczką, jak roczną miała dziewięć na dziewięć i teraz fajnie poleciała, no to będzie w rodowodzie widać.
Właśnie my mamy teraz właśnie wystawione nawet na aukcji Petera van der Merwe oryginała, który pochodzi z hodowli kolegi Sylwestra Zielińskiego.
A ten samczyk czarny już teraz był wystawiony.
Niedługo się aukcja kończy, też zachęcamy zobaczyć.
Nie, on dosyć fajnie się sprawdził. Właśnie ta, ta P T Van der Merwe
Mhm. Mało tych gołębi mamy tutaj w Europie, w Polsce.
połączona była na, o właśnie na syna tej samicy od Waldka Piszczała osiemnaście trzysta trzydzieści i takiego trzydzieści trzy, co był po złotej medalistce, nie? No to mówię, super lotniczka wyszła.
Mhm.
Ten ojciec jej też fajnie na młode leciał, później był wycofany. No i no będzie w rodowodzie widać fajnie to.
Mhm.
Teraz może pokażę też takiego, no już trochę wyjątkowego, myślę, gołębia.
Niebieski, widzę takie pstrema na głowie, z tyłu, po jednej białym lotce, niebieski pstry, samczyk.
Na głowie i to takie po jednym białym lotku w skrzydle. Samczyk, tak.
Samczyk, taki dość, dość duży, nie?
No trochę mają tu niektóre te piórka brudne właśnie na siodełkach siedzą.
Tutaj rozmawialiśmy właśnie, bo jak są malutkie te siodełka, to się gołębie osrają, że tak powiem.
A, trochę ogony sobie brudzą, ale ten fajny taki mocne plecy.
Natomiast doszliśmy do wniosku, że dobrze jak są te siodełka takie większe, że się totalnie osłaniają.
I to jest łączenie, to jest bezpośredni syn tego siedem trzy dwa i on był łączony na córkę siedemset trzydzieści trzy. Nie?
Czyli widzimy te podstawowe gołębie Roland Denis Faber.
Tak. To jest to łączenie. Ten siedem trzy dwa no dał no wiele lotniczek, dał cztery osiem cztery, co była piąta, siódma w Polsce, dziewięć siedem cztery trzy, ona w A kategorii w osiemnastym roku miała zero dziewięćdziesiąt jeden, była druga w Polsce właśnie, to ona była w Brnie, prędzej była czwarta, była rezerwa na Olimpiadę do Poznania.
Mhm. Mhm.
osiemnaście trzysta siedemdziesiąt dwa był najlepszym lotnikiem oddziału. Z osiemnastego roku on miał pięć konkursów na pięć wkładań, najdalej trzydziesty siódmy na oddział.
Mhm.
I osiemnaście trzysta siedemnaście była najlepszą w drużynie do Mistrza Polski, też po tym siedem trzy dwa. osiemnaście trzysta osiemnaście była drugim lotnikiem okręgu Warszawa w kategorii u, u Macieja Walczaka.
I ten jest osiemnaście osiemset dziewięćdziesiąt trzy, tak?
Tak, no czyli to jest, no mówię, bezpośrednie dziecko tego siedem trzy dwa, nie?
Ja tak jeszcze jedną rzecz tytułem sprostowania, bo my tutaj mówiliśmy, ja nie możemy pominąć, bo my mówimy, że te podstawowe linie to jest Roland Denis Faber. Nie, nie, to jest jeszcze wtedy się nazywali, to było troszeczkę, teraz my mamy D V zero dziewięćset jeden Roland Denis Faber, to jest syn i ojciec, ojciec i syn, natomiast tam to było Roland Faber i Maczyński.
To jeszcze spółka była. Maciej.
Maczyński to był po prostu hodowca, to wtedy miałem D V zero sto dwadzieścia siedem, to był chyba generałem Bundeswehr, jak z Rolandem rozmawiałem, wtedy mówił, on po prostu tu niestety dość daleko mieszkał, mówi około stu kilometrów ponad i troszeczkę problem był z synchronizowaniem tych prac przy gołębiach i hodowli i po prostu wtedy już przeszedł Roland, że tak powiem, na ten swój, że tak powiem, tylko samodzielny, że tak powiem, chów.
To jest gołąbek po siedem trzy dwa bezpośrednio, po tym samcu. No też fajnie leży, myślę. I no bardzo wyjątkowy gołąb. Ten siedem trzy dwa też już starszy gołąb, dziesięcioletni, teraz już dziewiętnastoletni. No już pewnie powoli się kończy, to jest za dużo młodych się nie udało wyhodować. Matka to jest osiem pięć dziewięć, to jest córka siedem trzy trzy trzysta cztery, ale ona była matką najlepszej lotniczki regionu Północ, tej dziewięć sześć dziewięć sześć.
Mhm.
A ojciec siedem trzy dwa, ojciec tego właśnie gołąbka. Jest taki niebieski pstry, tu ma po białym lotku w jednym, no, w skrzydle. No to jest ojciec cztery osiem cztery, co była piąta, siódma w Polsce. Ojciec dziewięć siedem cztery trzy, co była druga w Polsce i czwarta była rezerwa do Poznania na Olimpiadę, a była druga wtedy, jak była wystawa europejska w Brnie. Jest ojcem też osiemnaście trzysta siedemdziesiąt dwa, najlepszego lotnika oddziału z dwa tysiące osiemnastego roku na młodo, miał pięć na pięć, najdalej trzydziesty siódmy konkurs. Jest ojcem osiemnaście trzysta siedemnaście, no była najlepsza w drużynie do Mistrza Polski w A kategorii w dziewiętnastym roku. I osiemnaście trzysta osiemnaście z Gniazda był to drugi lotnik okręgu Warszawa w kategorii A u, u Macieja Walczaka.
Tutaj ten ma numer osiemnaście osiemset dziewięćdziesiąt trzy, a jak już jesteśmy przy numerach, to jeszcze, bo też początkowy trzysta dwadzieścia sześć, ale tutaj warto wspomnieć, bo my tak mówiliśmy, że te gołębie Roland Denis Faber, ale te no, akurat podstawowe gołębie to pochodziły z hodowli jeszcze wtedy, to było D V zero sto dwadzieścia siedem Faber Maczyński.
Tak. Tak.
Tutaj dlatego, żeby warto podkreślić, że wtedy to było dokładnie to samo, po prostu hodowcy wtedy już ze spółki zrezygnowali. Tam z tego, co ja rozmawiałem z Rolandem kiedyś, to on mówił, że po prostu pan Maczyński to jest generał Bundeswehry niemieckiej, emerytowany, nie miał tak czasu jeździć, a gołębniki były od siebie oddalone, te hod-, znaczy miejsce, gdzie jest gołębnik, a jego zamieszkanie ponad sto kilometrów, także no ciężko już było tam po prostu to wspólnie prowadzić. Ale to widzimy te pierwsze gołębie, które Tomek mówi, te podstawowe, one mają początek D V zero sto dwadzieścia siedem, dopiero późniejsze Roland Denis Faber mają ten numer dziewięćset jeden.
Znaczy ja ich miałem w tym czasie, ja, ja w jednym czasie miałem i takie, i takie gołębie.
Tak, tak, ja wiem, bo oni właśnie już mieli to, no, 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 no.
Oni to chyba wcześniej mieli te, był i dziewięćset jeden i sto dwadzieścia siedem.
Tak, o, dobrze.
No. Tu też od kolegi teraz mam informację, że właśnie po córce tego siedem trzy dwa super się dały gołębie na młoda. Z lotu tam czterysta czterdzieści i z pięćset ileś mieli takie loty dodatkowo okręgowe, nie?
Mhm.
Także dość szpicowo. No myślę, że ten siedem trzy dwa to taka podstawa gołębika, nie? No, tyle tu ludzie widać, co on wydał, a to jest bezpośrednio jego syn, nie? Ten siedem trzy dwa jest też w bazie, także będzie można zrobić badania, jak ktoś będzie chciał.
Mhm. Mhm.
Teraz pokażę osiemnaście osiemset siedemdziesiąt. Duży niebieski samiec. No już ta głowa, już widać, że to z tych pitbulli, one takie właśnie te głowy mają.
Bardzo duży jest jednak, jak na widzę, teraz patrzę, no.
No, no duży, to jest młody gołąb, będzie duży.
No.
Mówię właśnie te pitbulle tak, one są dołączone u mnie do, właśnie do wnuczki siedem trzy trzy, ten duch pitbulla i one wcale nie tak dobrze u mnie lecą te krótkie loty, jak takie ciężkie trzysta, pięćset, siedemset, nie? To wtedy super.
Mhm.
Matka tego też ona i właśnie siedemsetki super siada i jakieś ciężkie pięćsetki. I matka to jest siostra tej samicy, co była druga roczna w Polsce, nie?
Mhm.
Tylko to jest matka niebieska, tamta jest szymelka, ta druga roczna, nie?
Mhm.
Ale to jest no, no, po bezpośredniej lotnicy. A ojciec tych gołębi jest właśnie po pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, co jest po złotej medalistce po siedemset jedenaście i tam jest tego pod Marcina Kręca, ten dziewiętnaście zero zero sześć. No to ojciec to jest pełny brat samicy, co była z tym hurikanem z latem najszybszego świata.
Mhm. Mhm.
Także myślę, że super plan.
Dobrze. My tych gołębi nie mamy dużo, teraz mamy siedemnaście sztuk, ale to jest takie pochodzące bezpośrednio od Tomka, specjalnie przygotowane, takie, że jak ktoś nabędzie, od razu mogą pójść no, w pary, że tak powiem.
Tak.
Kuracje miały jakieś robione, szczepienia, wszystko?
Tak, wszystko jest porobione, już i były po kuracji takie robione dłuższe i, i były odrobaczane i szczepione. No nic z nim nie trzeba już teraz robić tak naprawdę.
Tylko zakupić
No. To jest siedemnaście, siedemnaście sześćset czterdzieści dziewięć.
i sparować.
Też taki myślę dosyć wyjątkowy gołąb, bo po tej samicy od Waldka Piszczały, no już dawno nic nie było wystawiane, tylko gdzieś jeden jakiś kolega brał. No ona jest trochę późniejsza. Jest samiczka i to jest łączenie właśnie na syna tej złotej medalistki. To jest pełne rodzeństwo do wielu lotników. Jej siostra była w drużynie też do mistrza Polski waliczona. I ogólnie z tej samicy od Waldka Piszczały super lecą, ale też te długie loty maratonu, nie? Także no tu jest łączenie super.
Mhm.
Nie?
Nazwisko Piszczała to jest jak legenda sportu, bo dwa razy pod rząd był mistrzem Polski. Miał też, jak się nazywa, jako chyba jedyny cztery gołębie w reprezentacji na olimpiadę z jednym, w jednym sezonie.
Tak. Nie, no super to leciał i teraz znowu super w tym roku, także gratulacje dla Waldka przy okazji.
Mhm. Tak.
Tu jest gołąbek osiemnaście osiemset czterdzieści jeden.
Ja nawet ostatnio, przepraszam, dzwoniłem do Waldka, bo się tam miałem klienta, się pytał, czy można załatwić coś z Faraona.
To jest właśnie...
No zadzwoniłem, no niestety Waldek mówi, no niestety już trzeba do kogoś innego pójść, bo on już tam tych gołębi ma mało, ale to też tam nazwa Faraon gołębia to jest właśnie taki słynny gołąb z hodowli właśnie kolegi Waldka, nie?
No. Tak, tak, ale no, to był z Fineka, nie?
Mhm.
To jest osiemnaście osiemset czterdzieści jeden.
Mhm.
Ojciec to jest syn takiego trzynaście osiemset siedemdziesiąt sześć, to myślę najlepszego syna siedemset jedenaście. On dużo bardzo szybki gołębi, taki ze szpicowymi konkursami. I tam jest ta samica właśnie z tej pary Waldka Piszczały dołożona. A matka tutaj to jest po dziewięćset dziewięćdziesiąt, czyli to jest wnuczka do olimpijki tej dziewięćset dziewięćdziesiąt. Nie?
Mhm.
No super, takie szybkie gołębie z tego wychodzą.
Mhm.
Teraz pokażę samiczkę osiemnaście osiemset dwadzieścia trzy. I to jest właśnie bezpośrednio po tym trzynaście osiemset siedemdziesiąt sześć czternastego roku. No po nim był gołąb w piątym, średnim dystansie, ale i, no bardzo dużo szybki taki lotnik. W tym roku gołąb C sześćdziesiąt dwa na oddział, to też jest po nim i też z tego właśnie łączenia, bo tu jest łączony na, na córkę siedem trzy trzy trzysta cztery taką z szesnastego roku. No myślę gołąb do rozpłodu do kasztana tych moich gołębi.
Mhm.
To jest samiczka też już ta biała kropeczka przy oku. No.
Mhm.
Ona fajno właśnie bardzo oczy ma, takie mi się podobają, takie zdjęcia były robione oka, tak że będzie widać.
No my mamy to zrobione na stronie, to możemy właśnie, tak, to o czym człowiek Tomek mówi, możemy tam zobaczyć, no.
Widać jak ten gołąb leży, nie? <laughs> To jest tutaj te plecy. No to jest z takiej pary naprawdę super.
Mhm.
osiemnaście osiemset dwadzieścia dwa gołąb. No to samczyk też super tu zbudowany, leży fajnie. I to jest po samicy siedem jeden sześć pięć tutaj od kolegi Andrzeja Truszczyńskiego, wyhodował tam z moich gołąbków, co mi ją dał. Ona w tamtym roku była liczona do kategorii A też, chyba siedem sześćdziesiąt koeficjent. No to bardzo fajnie siadała. Ona taka nakarpiana pstra, a ojciec tego gołąbka to jest cztery jeden siedem siedem, na młody w tamtym roku był lotowany, pięć na pięć, później go wycofałem do rozpłodu i on jest po tych dwóch, co były w Brnie, nie, tych gołębiach.
Mhm.
No z tego, z tych gołąbków super lecą i rodzeństwo tego samczyka, co był w Brnie, tego w Derba i jego dzieci i wnuki, no to super. Nie? Także tu jest ten dziecko tych dwóch z Brna razy ta lotniczka. No i oba lotowane były, nie?
Mhm.
Wycofane do rozpłodu. Także no super ptak, myślę. Gołąbek o numerze osiemnaście osiemset dziewięćdziesiąt siedem, nakrapiany samiec. Ojciec tego to jest gołąb pod samicę najlepszej z drużyny właśnie Mistrza Polski za kategorii, po tej osiemnaście trzysta siedemnaście. A matka to jest wnuczka tych dwóch podstawowych par, siedem trzy trzy i siedemset jedenaście. No matka to jest siostra gołębia, też to był w drużynie do Mistrza Polski dwa i, no i dużo szybkich, taka pięć osiem pięć dwa. Ona miała chyba tam osiem konkursów w dziesiątce w oddziale bodajże.
Z takich bardzo szybkich.
Mhm.
No i został szpak.
Ostatni na koniec.
osiemnaście osiemset sześćdziesiąt sześć numer.
Nie na twojej obrączce, to jest oddziału. A skąd są te sto osiemdziesiąt osiem, co masz oddziału?
Yy, to z okręgu Kończu od kolegi miałem.
Aha.
Znaczy, bo pół nas nie było, później były, ale tam parę zabrałem przepałem.
Tak zawsze jest właśnie, że coś zabraknie, to się posiłkujemy zakupami od kolegów i no, no, no.
No tak, no. Znaczy zostało tych mi obrączek, ale tak wziąłem na zapas sobie, żeby nie było. To jest gołąb już wyciągnięty jakby po lotach i samczyk był złożony z rozpłodu tej samicy. A matka to jest, ojciec, no to widać właśnie, to są te pitbulla.
A kto jest szpakiem te w tej rodzinie?
Tutaj ojciec i matka są oboje szpaki.
Aha.
I ojciec jest właśnie z tego pitbulla, jest brat tych lotniczek, tej niebieskiej.
My mamy zdjęcia, przepraszam, na stronie tych gołębi rodziców?
Chyba ten dziadek, bo mi tam lotniczki nie były robione.
Chyba, no właśnie, tak mi się zdaje, że...
Chyba, chyba ten dziadek powinien być.
Mhm.
Ten czterdzieści pięćdziesiąt siedem, ten wnuk pitbulla. I no to, czyli tu ojciec te, te, tego gołąbka to jest brat tej samicy, co była druga roczna w Polsce i to jeszcze jednej lotniczki, no i wiele tam z tego leci. A matka to jest już z tego gołębia od, od myśliwca, wyhodowana po tej wnuczce tego trzykrotnego reprezentanta, tego szpaka. No i matka to jest fajna lotniczka, dziesięć dwieście taki numer, też fajnie się dała w tym roku.
Mhm.
Jej siostra dziesięć sto dziewięćdziesiąt dziewięć też fajnie. Jeszcze jedna siostra osiemnaście trzysta trzynaście z osiemnastego roku była w drużynie do Mistrza Polski dwa. I w tym roku jest na przykład drugim lotnikiem oddziału, trzynaście konkursów. Nie? No także no, to było tak, że w tym szesnastym, siedemnastym roku sporo sprowadzałem takich szpaków właśnie, no podobały mi się, tylko nigdy nie mogłem znaleźć takich, żeby chciał jeszcze latać, nie?
Mhm.
A wtedy te dwie rodziny właśnie i super wyszły, nie?
Zaskoczyło.
Tak.
Dobrze. Czyli mamy ostatniego gołębia, którego Tomek tutaj przygotował do licytacji. Razem mówię, gołębi siedemnaście. Także zachęcamy do zainteresowania się tymi gołębiami. Koledze Tomkowi gratulujemy wyników z tego roku. Życzymy w przyszłym sezonie też dobrych wyników i tym wszystkim, którzy też te gołębie nabędą, a żeby z nich mieli pożytek. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Dobry lot.
Dobry.